Witam Was, moje drogie strzelce, w horoskopie pełni na piątego lutego. Moi kochani, ale piątego lutego to jest taka zwana, można data taka, wiecie, strzelamy, znaczy nie, Boże, to nie strzelamy. To jest jakby yy, epicentrum tej pełni, o, chyba około dziewiętnastej, Boże Święty, dziewiętnastej trzydzieści, tak, moi drodzy. I tutaj mamy jakby takie epicentrum tej pełni, moi kochani. Natomiast pamiętajcie, że pełnia działa kilka dni przed tą pełnią uszczegółowioną i pełnią po, później, yy, parę dni po. Natomiast, moi kochani, pamiętajcie jedną rzecz, że pełnia według mnie działa też troszeczkę dłużej. Ona, prawda, ona swoją, swoim działaniem, swoją energetyką może nawet dotykać, kochani, następnego do nowiu, aż więc miejcie świadomość tego, że to tak fajnie wszystko nie minie. Tym bardziej w tej pełni, w tej bardzo energetycznej, w tej bardzo burzliwej pełni, która nas po prostu czeka. Jeżeli oglądacie ten film, to ona już chyba zaczyna powoli mocniej działać, więc możecie już odczuwać, kochani, to takie, to, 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 tą energetyczną taką, można powiedzieć, poświatę tego, co się zbliża. Kochani, pełnia w znakach stałych, pełnia w lwie, która w takim, wiecie, znaku królewskim, takim znaku, gdzie się każdy będzie chciał pokazać jak najlepiej strony. Do tego po drugiej stronie w wodniku mamy, mamy, czyli w opozycji mamy słońce, pełnia energii, czyli takie poczucie, można powiedzieć, niepewności, delikatnego strachu. Ale moi kochani, czym ta pełnia się charakteryzuje? Niestety, ona tworzy tutaj na, w kosmogramie wytworzył się na pewien półkrzyż, czyli no dosyć negatywna figura, taka na, w znakach stałych, czyli, czyli w byku, czyli w lwie i w wodniku, a na wierzchołku tego półkrzyża jest niestety Uran. Planeta pokoleniowa, planeta o działaniu według mnie maleficznym, planeta, która chce burzyć porządek tego, co jest i na fundamentach tych zgliszczy zbudować zupełnie coś nowego. To jest planeta odnowy. Wiadomo, Uran, władca wodnika, kochani. Wodniki tworzą coś nowego, burzą stary porządek, chcą zrobić coś nowego według własnej koncepcji. Każdy wodnik, co? Słuchajcie, ja znam kilkanaście wodników i każdy wodnik w tej samej sprawie ma inną koncepcję, muszę wam powiedzieć. No po prostu ja mam, albo ja mam jakiegoś pecha, albo... I do tego jeszcze moja żona jest wodniczką. No dobra, no dobra, mniejsza z tym, za dużo osobiście sobie nie rozmawiamy. Moi kochani. I teraz powiem Wam, na czym, to pole-, na czym ta pełnia będzie polegała. Na bardzo, na, jeżeli ona jest w półkrzyżu w znakach stałych, czyli, moi kochani, ogólna energia, jaka będzie wpływała na wszystkich, bo za chwilę przejdę do Was w szczególności, ale na wszystkich to jest taki, znaki stałe powodują, że jesteśmy bardzo egoistyczni. Nerwowość będzie, na pewno w tej pełni będzie dużo nerwowości, egoistycznej nerwowości i ona spowoduje, że nie będziemy chcieli spoglądać na pewnego rodzaju rozwiązanie pewnych sytuacji z nową perspektywą, tylko będziemy uparcie patrzyli, moi kochani, na to, że to, co nasze, to najlepsze i tak to ma być. Nie ma, nie ma perspektywy szerszej. Po prostu zawęzimy, egoistycznie będziemy spoglądali tylko na to, jak, jak, to, jak ma być coś zrobione z naszego punktu widzenia. I tutaj ten błąd, i ta pełnia tutaj będzie powodowała takie, moi kochani, agres- negatywne działanie. Do tego zobaczcie, yy, w tym lwie, czyli też w znaku, który no, też będzie wpływał na całość tego kosmogramu. Mamy Lilith. Lilith, kochani, to jest bogini, no bogini demon, dobra, bogini demon i no, ja nie wiem, czy wszyscy wiecie, kochani, Lilith to była pierwsza żona Adama. No tak, to już Lilith była pierwsza żona Adama, nie Ewa. Lilith była pierwszą żoną Adama, kochani. Także i ona zmieniła się niestety w demona, ponieważ stwierdziła, że, a, że dlaczego ma być podwładną Adama, ona chce być tak samo, taka sama jak Adam, dlaczego ona ma być gorsza od Adama? Uciekła, zbiesiła się, brzydko mówiąc, kochani, i zaczęła rodzić setkami potwory, małe demonki, które rozlazły się po świecie, kochani. I to jest ta Lilith, to jest ta złość, ona się zmieniła w kobietę demona, złośliwą, wredną, która, która dała, która daje ogromną złą, złą ilość negatywnej energii. Jak ona, ja uważam, że ona jest gorsza od domu horoskopowego dwunastego, gdzie dom horoskopowy dwunasty, kloaczny, dom ściekowy, gdzie wszystko z kosmogramu się gromadzi negatywnego w dwunastym domu horoskopowym, a ta Lilith jest tego gorsza. To jest takie ucieleśnienie jeszcze w negatywnym, według mnie, aspekcie domu horoskopowego dwunastego i ta Lilith, ona też oddziałuje na nas, na ten horoskop. Kochani, z tego powodu, że jest w lwie. Księżyc w lwie, Lilith w lwie, czyli dwie energie księżycowe, pozytywne i negatywne, łączą się, szaleją w tym lwie, współczuję delikatnie lwom, kochani, i wpadają na całą tą pełnię. Moi kochani, <clears throat> i tutaj przychodzi czas i ten Uran właśnie będzie chciał to wszystko też dodatkowo zmienić, prawdopodobnie w negatywnym słowa znaczeniu. Moi kochani, i teraz przychodzi czas na Was, moi kochani, na Strzelce. Moi drodzy, w horoskopie tutaj akurat nie mamy na tą pełnię, na ten, na ten moment tej pełni, nie mamy tutaj waszego, waszej żadnej planety, no to więc wasz władca, moi kochani, czyli planeta Jowisz. No macie duże szczęście, Jowisz, piękna planeta, planeta szczęścia, duży benefik, no kurczę, słuchajcie, Strzelce, super znaki, optymistyczne, uśmiechnięte, dające taką nadzieję i takie, takie poczucie szczęścia. Jak ktoś myśli o Strzelcach, o Jowiszu, no to od razu się wszyscy uśmiechają. Moi kochani, zazdroszczę Wam dalekich podróży, bo pewnie je lubicie i mam nadzieję, że realizujecie te własne wycieczki. Moi kochani, ale lecimy dalej. Gdzie Wam się ta pełnia tutaj u Was, szczególnie moi kochane Strzelce, uwidoczni? Uwidoczni Wam się w domu horoskopowym trzecim, czyli rodzeństwo, u, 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 kontakty z rodzeństwem. Uwaga, bo pełnia jest trudna, więc mogą być kłopoty. Uściśli Wam się też w kontaktach z sąsiadami, moi kochani.
Ale też w domu horoskopowym czwartym, czyli rodzina. Moi kochani, mm, i tutaj bym powiedział jedną rzecz. Yy, <clears throat> Pomimo tej, jak przed chwilą powiedziałem, że tutaj mogą być takie zawirowania delikatne, to jednak wasz władca, moi kochani, jeżeli patrząc po znakach, jest w trygonie, w trygonie ze Strzelcem, czyli wasz władca nie uciekł gdzieś daleko, nie uciekł na pozycję negatywną, czyli trygonem, pozytywnym aspektem uderza właśnie w tego Strzelca. Nie dosyć, że jest władcą waszym, to jeszcze, czyli on nie jest, jakby można powiedzieć, <clears throat> tragicznie negatywnie, w, w tragicznie negatywnym miejscu i działa na cały znak trygonem, więc pozytywnym aspektem. Więc tutaj bym powiedział, że te kontakty w rodzinie, tutaj gdzie mieszkacie, tak, tutaj gdzie macie te kontakty w rodzinie, one powinny być w miarę, kochani, pozytywne. One nie powinny, one nie powinny negatywnie na was oddziaływać. Również kontakty z rodzeństwem, yy, pomimo tego szalejący, szalejącej negatywnej pełni, powinny być zachowane w pozytywie. Ale, kochani, zobaczmy, gdzie się ten Jowisz mieści. W domu horoskopowym siódmym, kochani, w domu horoskopowym siódmym, czyli w domu partnerstwa, szczęście. Duża, dużą jakby odczujecie partnerstwo w pozytywnym słowa znaczeniu. Odczujecie, że jednak jesteście w tym partnerstwie chyba szczęśliwi, że, po, że potraficie pogodzić partnerstwo z rodziną i te aspekty będą na Was pozytywnie wpływały. Poczujecie się w końcu, można powiedzieć, w pewnego rodzaju, można powiedzieć, spełnione, spełnieni. Yy, I, i do tego jeszcze, moi kochani, ten Jowisz, ten Jowisz jest w sekstylu, kochani, do Marsa. W sekstylu jest do Marsa, i co, co powoduje, moi drodzy, że uda Wam się pogodzić sprawy zawodowe, kariery zawodowej, tego, co robicie w pracy, tego, do czego dążycie, ze sprawami partnerstwa i też trygonem z rodziną. Pewne kwestie, które do tej pory były trudne i związane właśnie partnerstwo, rodzina, być może ktoś w rodzinie się nie zgadzał na waszego partnera i też powiązane, moi kochani, z... Yy, z kwestią waszej pracy, rozwoju zawodowego. No wiadomo, jak rozwój zawodowy, no to gorzej z rodziną, bo, yy, albo, bo czasami, no, bardzo często jest tak, że trudno nam pogodzić sprawy zawodowe, sprawy waszej yy, idei, yy, takich, wiecie, które macie, aby iść do przodu ze sprawami partnerskimi, no bo ktoś tutaj delikatnie może tracić, i rodzinnymi. I tutaj ten czas tej pełni właśnie, jak powiedziałem, pomimo trudnej, trudnej energii nad nami ciążącej, dla Was akurat, drogie Strzelce, może okazać się zbawienny, może okazać się, że ten y, trygon że ten sekstyl, kochani, Jowisza do Marsa, maleficznej planety trudnej, okaże się pozytywny. Mars zostanie aktywowany energią pozytywną, więc to, je, to ta jego negatywna energia wojenna, kłótliwa, taka wstrętna, zamieni się w pozytywną, sportową, dającej siły do działania, mogo, mogącej poro, porozumieć yy, się w kwestiach zawodowo-partnersko-rodzinnych. Super, super, kochani, powiązanie, które, które ma szansę na to, abyście zostały pozytywnie, moje drogie strzelce, aktywowani w, tych, w tym zakresie tego horoskopu pełni. Więc, moi kochani, źle to dla Was nie wygląda. Pamiętajcie, na początku tylko powiedziałem, że <clears throat> ogólna energia nie jest ciekawa, nie jest dobra, jest agresywna tego, te, te, tej pełni, jednak u Was ten Jowisz, czyli Wasz władca, tak, trygo, trygonem do znaku i sekstylem do <clears throat> Marsa, który jest na medium celi, może dać Wam takie poczucie szczęścia. Do tego, kochani, poczucie szczęścia, realizacji tego, co chcecie zdobyć. Ale zobaczcie, ten Jowisz jeszcze jest, kochani, w trygonie do Księżyca, czyli planety ważnej, do, do światła, które akurat w pełni yy, spełnia najważniejszą, yy, najważniejszą rolę, tak? I tutaj jest trygon, czyli pozytywny następny aspekt Księżyc z Jowiszem, no super moc pozytywna. Wiem, że ten Księżyc jest osłabiony przez tego Urana w tej pełni, wiem. Do tego też się mieści, jak powiedziałem, w Lwie z tą Lilith, czyli, czyli dwie planety, punkt energetyczny Lilith i planeta, kochani, oczywiście Księżyc w jednym znaku mogą odczuwać to, tą swoją obecność, ale mówię, Jowisz, duży benefik, ogromna moc pozytywna, ogromna optymistyczna, ogromna, obfi- ogromna moc obfitości w trygonie, kochani, z Księżycem, w sekstylu z Marsem, aktywując go pozytywnie, właśnie doda energii do działania, jeżeli chodzi o cele, koncepcję rozwoju zawodowego, ale też, słuchajcie, jak powiedziałem, w trygonie do domu rodzinnego, czyli, moi drodzy, jest dobrze. Rodzina, partnerstwo, kariera, powinno być wszystko, moi kochani, dobrze. Działajcie w tym kierunku, pomimo tej okalającej Was wokół negatywnej atmosfery. Moje kochane skorpionki, dziękuję, że ze mną jesteście, moi drodzy. Jeżeli się podobało, to, moi drodzy, dzwoneczek, żeby był czarny, taki dzwoniący, to jest subskrypcja. Wam serdecznie za to dziękuję. Oczywiście lajki, komentarze i udostępnienia moich filmów wszystkim, kto się interesuje ezoteryką, astrologią, tarotem i tak dalej. Bardzo Wam za to serdecznie dziękuję. Moi drodzy, pomimo tej negatywnej aury, która się zbliża nad nami, która zawiśnie za chwilę na, na jakiś okres czasu dosyć długi prawdopodobnie, bo napełnia w znakach stałych, to życzę Wam dużo szczęścia, spełnienia Waszych marzeń, spełnienia Waszych fantazji, nawet takich różnego rodzaju fantazji, moi kochani, i, od, i tego, abyście były, byli zadowoleni i jakoś ten trudny czas przeszły suchą nogą, a nawet uzyskały pozytywnego rodzaju sukcesy związane z tym, co przed chwilą powiedziałem. Pozdrawiam, dzięki, do następnego filmu. Cześć, drogie strzelce, cześć!